Do domu Hançer przyjeżdża rodzina Develioğlu, ale od pierwszej chwili czuć, że to nie są zwykłe odwiedziny. Wszyscy czekają na Cihana, jednak jego brak zamienia tradycyjne zaręczyny w bolesne upokorzenie. Mukadder chce załatwić wszystko, bez zbędnych ceregieli, a Nusret wyciąga rękę z pierścionkiem, jakby Hançer nie miała prawa zaprotestować. Tyle, że Cemil nie zamierza milczeć. W jednej chwili przerywa ceremonię, żąda rozmowy z Cihanem i wypowiada słowa, które padają w domu jak wyrok. Nie odda siostry mężczyźnie, który nie potrafi spojrzeć jej w oczy. Wtedy sytuacja wymyka się spod kontroli, Develioğlu wychodzą trzaskając drzwiami, a w powietrzu zostaje tylko cisza i czerwone pudełeczko z pierścionkiem. A gdy Derya wkłada go na palec z triumfem, robi się jasne, że to dopiero początek nowego konfliktu. Następnego dnia Cihan pokazuje swoją prawdziwą twarz, zimną i bezlitosną. Zamiast żalu jest gniew. Zamiast wyjaśnień, żądanie kary. Cihan każe Enginowi natychmiast domagać się od Hançer odszkodowania i udowodnić, że nazwiska Develioğlu nikt nie może upokorzyć. Czy Hançer zostanie z niczym, a Cemil stanie się jej jedyną tarczą? I co zrobi Cihan, gdy przekona się, że raz rzucona groźba może zniszczyć wszystko? Jeśli podoba Ci się takie streszczenie, koniecznie zasubskrybuj mój kanał na YouTube, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, po czyjej jesteś stronie, Cemila czy Cihana. Włącz też dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i nowych streszczeń. W domu Hançer od rana panowało napięcie, którego nie dało się rozładować nawet zapachem świeżo zaparzonej herbaty ani zwyczajnym krzątaniem się po kuchni. Powietrze było ciężkie, jakby każdy oddech musiał przeciskać się przez coś niewidzialnego. Hançer siedziała cicho, bardziej obecna ciałem niż duchem. Jej dłonie były splecione na kolanach tak mocno, że aż pobielały jej knykcie. Wpatrywała się w jeden punkt na ścianie, jakby liczyła pęknięcia w farbie i dzięki temu mogła uciec myślami daleko stąd. Cemil chodził po pokoju w tej z powrotem, jak lew zamknięty w klatce. Raz przystawał, raz znów ruszał, nie potrafiąc usiedzieć na miejscu nawet przez chwilę. Derya kręciła się nerwowo przy stole, poprawiając obrus, chociaż ten leżał idealnie równo.
Co chwilę rzucała spojrzenia na drzwi, jakby spodziewała się, że właśnie teraz wydarzy się coś, co odmieni wszystko. I wtedy rozległo się pukanie. Nie było nieśmiałe ani uprzejme. To było pukanie ludzi, którzy nie przychodzą prosić, tylko oznajmiać swoją obecność. Derya drgnęła, a Cemil natychmiast stanął w progu, jak tarcza. Drzwi otworzyły się i do środka weszli Develioğlu, Mukadder, Sinem i Nusret. Ich wejście było jak nagły podmuch chłodnego powietrza. Mukadder nawet nie rozejrzała się po domu. Nie musiała. Weszła pewnym krokiem, z głową uniesioną wysoko, jakby to nie ona była gościem, tylko właścicielką tego miejsca. Sinem szła tuż za nią, w jej spojrzeniu było coś niepewnego, jakby od początku przeczuwała, że to spotkanie może skończyć się źle. Nusret natomiast miał twarz mężczyzny, który nie lubi tracić czasu, zmarszczone brwi, zaciśnięte usta, spojrzenie twarde jak kamień. Brakowało jednak najważniejszej osoby. Cemil rozejrzał się po nich z rosnącym zdumieniem. Zrobił krok do przodu, jego głos był spokojny, ale w środku aż wrzało. Gdzie jest pan młody? Zapytał wprost. To pytanie zawisło w powietrzu. Hançer wstrzymała oddech, jakby bała się, że odpowiedź uderzy ją w twarz. Mukadder nawet nie drgnęła. W jej oczach nie było ani wahania, ani skruchy. Tylko chłód. Nie mógł przyjechać, odpowiedziała, jakby mówiła o tym, że zabrakło cukru do herbaty. To my założymy dziewczynie pierścionek. Derya, która jeszcze chwilę temu udawała gościnność, natychmiast zmarszczyła brwi. Czy zachorował? Dopytała szybko, jakby chciała znaleźć jedyne logiczne wytłumaczenie. Przyszliście sami, żeby nie tracić czasu, Nusret parsknął lekko, a potem odpowiedział z takim spokojem, który aż kłuł. Dzięki Bogu, jest zdrowy. Uznał po prostu, że tak będzie lepiej. Cemil poczuł, jak coś w nim pęka. Lepiej, to słowo zabrzmiało jak obelga. Jak policzek wymierzony Hançer, wymierzony ich rodzinie, wymierzony tradycji, która dla nich była czymś świętym.
Przepraszam, zaczął ostrożnie, ale w jego tonie było coraz więcej stanowczości. Czy pan młody i panna młoda nie powinni być razem? Założenie pierścionków, przecięcie wstążki, to tradycja. Tak to wygląda od pokoleń. Sinem spuściła wzrok, jakby było jej wstyd, że musi słuchać tych słów. Ale Mukadder tylko sięgnęła do torebki i wyjęła małe, czerwone pudełeczko. Zrobiła to powoli, demonstracyjnie. Jakby chciała, by każdy zobaczył, że ona tu rozdaje karty. Nic się nie zmienia, oznajmiła. Ja biorę to na siebie. Założymy pierścionek pod nieobecność Cihana. Cel jest znany, intencje te same. Najważniejsze, by rodzina dziewczyny się zgodziła. Czyż nie? Deria przełknęła ślinę i uśmiechnęła się nerwowo. Oczywiście, odpowiedziała z tym swoim uśmiechem, który bardziej przypominał grymas. Młodzi jeszcze będą mieli czas. Przygotowałam herbatę, zaraz przyniosę. Nie ma potrzeby, uciął Nusret, a jego cierpliwość zdawała się kończyć. Zróbmy to szybko, wszyscy wstali. Krzesła zaskrzypiały o podłogę. Hançer również podniosła się z kanapy, ale wyglądała tak, jakby ktoś wstał za nią, jakby jej ciało wykonywało polecenie, a dusza została w miejscu. Jej twarz była blada, usta lekko rozchylone, spojrzenie opuszczone. Nie było w niej radości. Nie było ekscytacji. Było coś jeszcze gorszego. Zmęczenie. Mukadder podała pudełeczko Nusretowi, a Nusret otworzył je bez cienia wzruszenia. Bez zbędnych ceregieli, powiedział sztywno. Życzę wam szczęścia. Wyciągnął rękę w stronę Hançer, żeby założyć pierścionek. I w tej samej chwili Cemil zrobił coś, co wstrząsnęło wszystkimi. Gwałtownie chwycił dłoń siostry i opuścił ją w dół, jakby ratował ją przed czymś niebezpiecznym, przed gorącym żelazem. Nie, powiedział stanowczo, jedno słowo. Krótkie, ciężkie. Nusret zamarł, a w jego oczach pojawił się błysk wściekłości. Cemil spojrzał na niego bez lęku. Skoro pan młody nie raczył przyjść, to przynajmniej zadzwoni do nas, prawda? Ciągnął.
Przynajmniej usłyszymy jego głos, skoro nie ma odwagi spojrzeć jej w oczy. Mukadder wbiła w niego spojrzenie, które mogłoby zamrozić wodę. Sinem drgnęła, jakby chciała zaprotestować, ale nie znalazła w sobie siły. Deria natomiast zbladła. Nusret zacisnął szczękę, sięgnął do kieszeni i wyciągnął telefon. Jego palce poruszały się szybko, nerwowo. Dzwonił. Cisza w domu zrobiła się nieznośna. Nawet zegar na ścianie zdawał się tykać głośniej, jakby odliczał sekundy do wybuchu. Po chwili Nusret podał telefon Cemilowi. Proszę, warknął. Cemil wziął telefon i przyłożył go do ucha. W tej samej chwili Hançer uniosła wzrok, a jej oczy błysnęły, nie nadzieją, tylko strachem. Jakby bała się, co usłyszy. Z tej strony Cemil, powiedział Cemil twardo. Brat dziewczyny, którą planujesz poślubić. Po drugiej stronie rozległ się spokojny głos Cihana. Ten głos nie miał w sobie ani odrobiny nerwowości. Jakby sytuacja w ogóle go nie dotyczyła. Coś się stało? Zapytał. Te trzy słowa rozlały się po pokoju jak zimna woda. Co się stało? Jakby to była drobnostka. Cemil poczuł, że jego gniew rośnie jak fala. Tak, stało się, odpowiedział. Twój wujek stoi tu z pierścionkiem, a ciebie nie ma. I chcę, żebyś usłyszał to ode mnie. Nawet jeśli Hançer się zgodzi, ja jej nie oddam. Nie mamy dziewczyny dla mężczyzny, który nie potrafi przyjść i spojrzeć jej w oczy. Jako starszy brat mówię jasno. Nie oddam ci mojej siostry. W tych słowach było wszystko: miłość, strach, duma, wściekłość. Całe życie Cemila streszczone w jednym zdaniu. Będę ją chronił. Po drugiej stronie zapadła cisza. Przez sekundę, może dwie, Cihan nic nie mówił. Jakby nie spodziewał się takiego ciosu prosto w twarz. Cemil, zaczął w końcu, ale Cemil już nie chciał słuchać. Rozłączył się bez czekania na odpowiedź. Oddał telefon Nusretowi. To wszystko, oświadczył krótko. Nusret eksplodował. Co to ma znaczyć? Wrzasnął. Przyjechaliśmy tu, żeby być obrażani. Deria nagle rzuciła się w stronę męża. Jej oczy były dzikie, a głos bliski histerii.
Cemilu, czy ty słyszysz, co mówisz? Krzyczała. Co ty robisz? Przecież to nasza szansa, nasza jedyna szansa. Cemil spojrzał na nią tak, jakby dopiero teraz zobaczył, kim naprawdę jest. W jego oczach była pogarda pomieszana z bólem. Słyszę bardzo dobrze, odpowiedział spokojnie. Moja siostra jest dla mnie wszystkim. Będę ją chronił jak własne życie, a człowieka, który jej nie szanuje, nie chcę znać. Mukadder zrobiła krok do przodu, jej głos był lodowaty. Uważaj na słowa, ten człowiek to mój syn. Co jeszcze ma zrobić? Paść ci do stóp? Mamo. Sinem próbowała wejść między nich, jakby chciała uratować resztki spokoju. On nie powiedział nic złego, ale Mukadder nawet na nią nie spojrzała. Derya natomiast syknęła ze złością do męża, jakby chciała go ugryźć. On jest głupi, warknęła, patrząc na Cemila z nienawiścią. Głupi, głupi, głupi. Mukadder prostowała się powoli. Jej spojrzenie twardniało z każdą sekundą. To było spojrzenie kobiety, która nie wybacza. Być może, powiedziała cicho. Ale powiedział wystarczająco dużo. Odwróciła się do wyjścia, jakby cała ta rozmowa już jej nie interesowała. Teraz, nawet gdybyś zmienił zdanie, my już nie chcemy tej dziewczyny, rzuciła. Idziemy. I poszli. Sinem wyszła za matką ze spuszczoną głową. Nusret jeszcze raz spojrzał na Cemila z wściekłością, a potem trzasnął drzwiami tak mocno, że aż drgnęły ściany. Derya rzuciła się za Mukadder, łapiąc ją za rękaw. Proszę, błagała. Pani Mukadder, niech pani tego nie robi. To tylko emocje. Cemil jest nerwowy, ale... Mukadder nawet się nie odwróciła. Jej krok był pewny, twardy, bezlitosny. Drzwi zamknęły się z głuchym trzaskiem. I wtedy w domu zapadła cisza, która bolała bardziej niż krzyk. Hançer stała w miejscu, jakby wrosła w podłogę. Jej oczy były szkliste, ale łzy nie spływały. To nie był moment na płacz. To był moment na coś innego, na pustkę. Jakby ktoś właśnie wyrwał z niej kawałek serca, a ona nawet nie miała siły krzyczeć. Cemil ciężko oddychał, jakby dopiero teraz dotarło do niego, co zrobił. A Derya stała w milczeniu tylko przez chwilę. Bo nagle zobaczyła coś na stoliku. Czerwone pudełeczko. Develioğlu wyszli tak szybko, że je zostawili.
Leżało tam, niemal prowokując, jak obietnica bogactwa, jak symbol świata, do którego Deria pragnęła wejść. Na jej twarzy pojawił się uśmiech. Nie smutny, nie zawstydzony, triumfujący. Podeszła do stolika, podniosła pudełeczko i otworzyła je. Kamień błysnął w świetle. Deria aż wstrzymała oddech. O Boże, wyszeptała, a jej oczy zalśniły jak u dziecka, które dostało upragnioną zabawkę. Wyjęła pierścionek bez chwili wahania i wsunęła go na własny palec. Uniosła dłoń wysoko, obracając ją w świetle, jakby sprawdzała, jak wygląda jako pani w luksusie. Narzekałeś, że nie doceniają twojej siostry, powiedziała z ironią do Cemila. A zobacz, przynieśli pierścionek z takim kamieniem. Cemil spojrzał na nią z obrzydzeniem. W jego oczach nie było już dumy z tego, że ją obronił. Było tylko zmęczenie. To nie jest nasz pierścień, powiedział ostro. To ich własność. Oddam im go jutro. Daj mi to. Deria cofnęła rękę gwałtownie, jakby Cemil chciał jej wyrwać coś, co należało się jej od życia. Nie, syknęła. Mamy prawo do tego pierścionka. Daj mi go, powiedziałem. Cemil zrobił krok w jej stronę. Nie, powtórzyła uparcie. Przynieśli go dla Hançer. To jej pierścień. I wtedy zrobiła coś, co wstrząsnęło Hançer bardziej niż krzyk. Zdjęła pierścionek i niemal wciskała go w dłoń szwagierki, jakby zmuszała ją do przyjęcia tego ciężaru. Proszę, mówiła ostro, masz, to dla ciebie, widzisz, masz takie szczęście, a nawet nie potrafisz się uśmiechnąć. Ale Hançer nie poruszyła się. Jej palce nie drgnęły. Spojrzała na błyskotkę jak na obcy przedmiot. Jak na coś, co nie ma z nią nic wspólnego. Cemil zacisnął zęby. Jego głos stał się niższy, bardziej niebezpieczny. Wyrzuciłem ich z domu, powiedział twardo. A teraz mamy zatrzymać ich pierścień? Chcesz, żebym wyszedł na złodzieja? Deria otworzyła usta, ale nie zdążyła odpowiedzieć. Cemil gwałtownie wyrwał pierścionek z jej rąk, włożył go do czerwonego pudełeczka i zamknął je z trzaskiem, jakby tym ruchem zamykał cały ten koszmar.
Koniec, powiedział. Koniec tej hańby. Blask kamienia zniknął, jakby nigdy go tam nie było. Derya patrzyła na niego jak na wroga. Jej oczy były pełne żalu, nie do Develioğlu, tylko do męża, który odebrał jej coś, co w jej wyobraźni już było jej własnością. Hançer stała obok jak cień. W końcu odwróciła się powoli i wyszła do swojego pokoju bez słowa. Zamknęła drzwi cicho, zbyt cicho jak na ból, który w niej narastał. Usiadła na łóżku i dopiero wtedy jej twarz zadrżała. Łzy spłynęły po policzkach, ale bez szlochu. To był płacz kogoś, kto nie ma już siły walczyć. Kogoś, kto czuje się jak przedmiot przerzucany z rąk do rąk. Nie ma Cihana, powtarzało jej serce. Nie przyszedł. A to bolało bardziej niż wszystko. Następnego dnia w gabinecie Cihana panował chłód, który pasował do jego twarzy. Wysokie okna wpuszczały ostre światło dnia, ale nie potrafiło ono rozproszyć cienia w jego oczach. Cihan siedział za biurkiem, wyprostowany, nieruchomy. Jego palce spoczywały na blacie, ale widać było, że to spokój pozorny. Pod nim buzowało coś ciemnego. Drzwi otworzyły się i wszedł Engin. Zamknął je za sobą, podszedł do fotela, usiadł i odchylił się wygodnie, ale w jego spojrzeniu czaiła się czujność. Znał Cihana od lat, wiedział, że kiedy ten prosi o spotkanie tak wcześnie, coś jest nie tak. Musi być jakiś problem, powiedział spokojnie. Skoro chciałeś spotkać się ze mną tak wcześnie. Cihan nawet nie udawał uprzejmości. Podniósł wzrok i jego głos był zimny jak metal. Zadzwoń natychmiast do tej dziewczyny, polecił. Przypomnij jej, że zgodnie z umową musi zapłacić odszkodowanie. Engin wyprostował się gwałtownie, jakby nie dowierzał. Jak to? Zapytał. Czy wy nie zaręczyliście się wczoraj? Cihan nie mrugnął. To koniec, odpowiedział krótko. Dwa słowa, wypowiedziane tak, jakby mówił o zakończeniu spotkania, a nie o życiu człowieka. Engin zmarszczył brwi. Wiesz, w jakiej sytuacji ona się znajduje, powiedział ostrożnie. Ta dziewczyna nie jest w stanie zapłacić takiej kwoty. Gdyby było inaczej, nie prosiłaby cię o pieniądze i nie podpisałaby tej umowy.
Zrobił pauzę, patrząc Cihanowi prosto w oczy. Mając tego świadomość, naprawdę chcesz domagać się od niej odszkodowania? W oczach Cihana coś błysnęło. Gniew, duma, coś, co nie pozwalało mu przyznać, że być może przesadza. Zrób to, co ci kazałem, Enginie, powiedział lodowato. Jeśli nie ma pieniędzy, powinna zachowywać się odpowiednio. Sięgnął po dokument leżący na biurku i przesunął go w stronę Engina. Palcem wskazał podpis. Oto jej podpis. Umowa jest ważna, oznajmił. Nikt nie może lekceważyć nazwiska Develioğlu. Engin wziął kartkę, ale nie patrzył na nią. Patrzył na Cihana. Ona wyrzuciła twoją matkę z domu? Zapytał wolno. Cihan uniósł głowę. Tak, odpowiedział. I zapłaci za to. Jego słowa były ostre, ale gdzieś głęboko, pod nimi, czaiło się coś jeszcze. Może zawód, może upokorzenie, może gniew nie na nią, tylko na samego siebie, że w ogóle pozwolił, by to małe, biedne życie mogło zachwiać jego światem. Engin milczał chwilę. W jego oczach widać było walkę, lojalność wobec przyjaciela i zwykłą ludzką przyzwoitość. Cihan, zaczął ciszej. Czasem duma kosztuje więcej, niż się wydaje. Cihan spojrzał na niego tak, że Engin natychmiast zrozumiał. To nie jest moment na filozofię. Zadzwoń, powtórzył Cihan krótko. Engin wstał powoli. Zebrał dokumenty, ale zanim wyszedł, zatrzymał się przy drzwiach. Jeśli to zrobisz, powiedział cicho, nie odwracając się. Jeśli naprawdę ją zniszczysz, to pewnego dnia możesz odkryć, że nie wygrałeś nic. Tylko straciłeś coś, czego nie da się kupić. Cihan nie odpowiedział. Engin wyszedł, a drzwi zamknęły się za nim. Cihan został sam w gabinecie, z ciszą, która brzmiała jak wyrok. Jego palce zacisnęły się na brzegu biurka. Przez moment jego twarz drgnęła, jakby coś w nim chciało się wydostać, wyrzut sumienia, cień wahania, obraz Hançer stojącej blado w tym domu. Ale zaraz znów stał się twardy, bo w świecie Develioğlu słabość była luksusem, na który nie mógł sobie pozwolić. A gniew, który wypuścił z rąk, zaczynał już żyć własnym życiem.